Dzień dobry Państwu. Nazywam się Iwona Roszuk. Jestem psycholożką oraz psychoterapeutką w trakcie certyfikacji w nurcie poznawczo-behawioralnym. Uczę się w Centrum C B T w Warszawie. Jest to ośrodek rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Terapii Poznawczej i Behawioralnej. Swoje doświadczenie zdobywałam między innymi w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w Warszawie oraz w poradniach zdrowia psychicznego zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dla dorosłych. Priorytetem w mojej pracy jest stworzenie środowiska opartego na zrozumieniu i pełnej akceptacji, co stanowi fundament do budowania zaufania i otwartości w terapii. Moje podejście terapeutyczne skupia się na wspieraniu pacjentów w konfrontacji z wyzwaniami życiowymi, umożliwiając im głębsze zrozumienie siebie, siebie oraz mechanizmów, które wpływają na ich codzienne funkcjonowanie. Towarzyszę w procesie reinterpretacji przeszłych doświadczeń, które mogły ukształtować niekorzystne schematy myślenia i zachowania, przeszkadzając w codzienności. Jeżeli są Państwo w trudnym momencie życia lub chcieliby po prostu je zmienić na lepsze, serdecznie zapraszam do kontaktu.